Hejka, witam Was w haulu zakupowym na moim kanale. Dzisiaj przyszła do mnie paczka. Paczka jest ze sklepu internetowego Fera i zaraz sobie ją otworzymy i zobaczymy, co do mnie przyszło. Okej. Więc ja już ją mniej więcej otworzyłam. Okej, i tutaj widzę, że jaki magazyn Pupil do mnie przyszedł. Więc tak. I pierwszą rzeczą... O, tu są jakieś folie. Wow. Ojej, ile folii. O. Dobra, więc jakaś kartka może tu jest. Okej, a więc żadnej kartki tutaj nie ma. Co troszkę mnie zdziwiło, <laughs> bo chciałam Wam przeczytać ceny. No okej. Ale pierwszą rzeczą jest to taka szczotka z Trixie. Ona ogólnie taka duża jest w ogóle i tych kulek nie miała na sobie, jak ja patrzyłam na stronie. Więc jestem troszkę zdziwiona, bo ja nie chciałam z kulkami. Jest naprawdę duża. No ale ona jest z firmy Trixie i się właśnie tak prezentuje. Następnie mam tutaj taki klapek, taki piszczący klapek z firmy Zolux. On jest taki gumowy i tak się właśnie prezentuje. Następnie mam tutaj grzebień, również z firmy Trixie. Ja zamówiłam go z myślą właśnie o tym, jak Lili dorośnie, <clears throat> żeby jej robić kitki, bo na pewno będę jej robiła jakieś kitki i właśnie ten grzebień do tego będzie mi potrzebny. Przyda mi się. Następnie mam tutaj szarpak. <clears throat> Szarpak <clears throat> z firmy Trixie. Tutaj prawie wszystko będzie z Trixie. Przynajmniej większość. Jest to taki kolorowy szarpak. Myślałam, że będzie mniejszy. No ale jest <laughs> dość duży. Następnie mam szelki. No szelki, takie serduszka. Nie ma tu żadnej metki. Nie. Właśnie takie, to jest rozmiar XSS. Następnie mam tutaj... O, to jest właśnie chyba metka od tych szelek. I XSS jest rozmiar. Następnie mam tutaj smycz. Smycz jest z firmy Flexi. Jest taka różowo-czarna. Ma takie bardzo ładne różowe detale. I tutaj ona ma 5 metrów i jest na taśmie.
Następnie karma. Karma jest z firmy Royal Canin, mini starter. Ogólnie Lili już od dłuższego czasu je Royal Canin Shih Tzu Junior, bo dość długo czekałam na tą paczkę, prawie 2 tygodnie, więc jej wtedy kupiłam Shih Tzu Junior. Paczka dopiero dzisiaj doszła, ale będę jej mieszać właśnie tą z Shih Tzu Junior. Nie ma tutaj jednej rzeczy, którą zamawiałam. Nie wiem, nawet nie mam żadnej kartki, żeby tutaj sprawdzić, bo miałam jeszcze jedną rzecz, miałam jeszcze kość pielęgnacyjną, której właśnie tutaj nie ma. I już ostatnią rzeczą jest to legowisko. Legowisko jest z firmy Trixie. Ono się tak prezentuje. I nie wiem dokładnie ich wymiarów, ale na stronie wydawało mi się trochę większe. A, jest 50 na 40 cm z taką ładną poduszką. Ok, i to by było na tyle w tym haulu. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. No i to by było na tyle. Cześć!